Cefarm pracuje przez całą dobę, siedem dni w tygodniu, dostarczając leki do pacjentów. I od naszej pracy zależy ich zdrowie. Dlatego nasze procesy muszą pozostać ciągłe i niezachwiane w ramach naszego systemu. W naszej organizacji systemy I B M Power są dostępne już w trzeciej generacji, dlatego dla nas jest to ciągłość technologii. Realnie daje nam odpowiedni zapas mocy przetwarzania i odpowiedniej szybkości pracy naszych systemów, co jest generalnie kluczowe dla tej firmy.
Technologia Power dla przedsiębiorstw to przede wszystkim zwiększenie wydajności, co za tym idzie obniżenie kosztów, to też zwiększenie stabilności, więc zapewnienie ciągłości działania naszej firmie, to też zwiększenie poziomu bezpieczeństwa, więc jesteśmy odporni na ataki, to na końcu konsolidacja, więc możemy uruchomić więcej rzeczy na mniejszej ilości serwerów. Klient dzięki technologii Power zyskuje wydajność, bezpieczeństwo i stabilność. To nie jest zmiana kosmetyczna, to jest wzmocnienie ich filaru operacji.
Chcieliśmy dokładnie zobaczyć, które procesy Cefarmu są absolutnie krytyczne dla codziennego działania. To dało nam pełen obraz i pozwoliło zaplanować wdrożenie Power dziesięć tak, aby właściwie nikt w firmie nie zauważył, że migracja trwa. Kluczem była metodyka i możliwości technologiczne Power dziesięć. Zamiast wymieniać środowisko naraz, stworzyliśmy obok niego nową infrastrukturę równoległą i wtedy dopiero przenosiliśmy poszczególne procesy krok po kroku.
Po raz kolejny się przekonałem, że w biznesie oprócz wysokiej jakości trzeba mieć partnera, któremu można zaufać. Tak, ale też partnera, który zrozumie nasze procesy, gdzie są nasze wąskie gardła, co jest dla nas najważniejsze. Proszę pamiętać, że my obsługujemy procesy krytyczne dla zdrowia publicznego, obsługujemy bardzo wielu klientów w kraju, to jest ponad trzy tysiące siedemset odbiorców i wszystko to jest związane ze zdrowiem publicznym, ze zdrowiem ludzi. Dlatego infrastruktura, która wspiera te nasze procesy, jest dla nas krytycznie ważna.
Najważniejsze efekty po tej migracji to zwiększona wydajność naszego głównego systemu hurtowni, totalny brak incydentów mających wpływ na ciągłość pracy firmy. Dzięki czemu nasz zespół I T może skupić się na kolejnych projektach rozwojowych zamiast na gaszeniu pożarów bieżących systemów.